Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was Senior Gracz, a to jest kolejny odcinek moich przygód na przypominającej Marsa planecie, czyli Space Engineers Kroniki Marsjańskie. Moi drodzy, na początku bardzo serdecznie dziękuję za wszelkiego rodzaju komentarze, polubienia i subskrypcje, które pojawiły się po opublikowaniu poprzedniego odcinka. Jest Was coraz więcej, daje mi to niesamowitego kopa do tego, żeby tworzyć te odcinki i mam nadzieję, że każdy z nich będzie choć trochę bardziej interesujący od poprzedniego. A tymczasem stoimy przed bunkrem. Bunkier zbudowałem pomiędzy odcinkami i to jest miejsce, od którego rozpocznie się budowa całej bazy. W bunkrze praktycznie rzecz biorąc wiele się nie zmieniło od tego, co było wcześniej jako początek bazy. No oprócz tego, że mamy tutaj stację montażową zamiast prostej stacji montażowej, ale ciągle jeszcze piec łukowy, dołożony wentylator, dzięki czemu mam tutaj tlen pod warunkiem, że mam zamknięte drzwi. Wszystkie. No i chyba, że się okaże, że właśnie się skończył lód. Nie. To dlaczego? Czyżbym wyłączył wentylator? Ale zobaczymy. W każdym razie mam tu wentylator i tenże wentylator zapewnia mi, o właśnie, dopływ tlenu. Już mamy wysoką zawartość tlenu, jest tutaj ciepło. Można zupełnie spokojnie wyjść na zewnątrz. Teraz tu już co prawda tlenu nie ma, ale tutaj na zewnątrz też się dzieją ciekawe rzeczy, bo to jest podłoga pierwszego modułu stacji. Jeżeli nie liczyć bunkra, powiedzmy sobie tak, bo bunkier powstał jako pierwszy. Tutaj mamy lądowisko dla naszego górnika, bo tak nazwałem ten pojazd, który stworzyłem z lądownika. Dołożyłem mu jeszcze kilka silników. Między innymi dostał 4 silniki wsteczne, dostał 4 silniki przednie i dostał 4 silniki ciągnące go do góry.
Energy low.
Jest to teraz naprawdę zupełnie przyzwoita bestia, można powiedzieć, i całkiem przyjemnie się nim kopie, chociaż też niedługo pora się będzie z nim pożegnać, bo mam zamiar wydobywanie surowców załatwić troszeczkę inaczej. Na początek muszę się jednak doładować, jak widać, bo mi energia spadła. I jeszcze powiem o jednym z moich planów. Jak tylko będę miał już 100%. Ok, świetnie. I dobrze, i do przodu. Drzwi zrobiłem na czujnikach, tak żeby się nie trzeba było martwić ich zamykaniem i otwieraniem. A to, o czym chciałem powiedzieć, znajduje się tutaj. Taka konstrukcja. Ona na razie, że tak powiem, dana konstrukcja jest do niczego. Ona tylko wskazuje kierunki, bo tutaj mamy dosyć blisko siebie trzy złoża. Jedno tam, drugie tu i trzecie jeszcze, powiedzmy sobie, kawałek dalej, czyli tu.
O. I te trzy złoża chciałbym eksploatować za pomocą jednej instalacji. I jestem ciekaw, czy mi się to uda. No, biorąc pod uwagę odległości, tak? Każdy raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to już jest 25 metrów, tak? Więc to już są 2,5 dużego tłoka, tak? Jeszcze tutaj mamy 5, powiedzmy sobie, to jest dodatkowo parę metrów, więc to już są 3 tłoki zupełnie spokojnie. No tu mamy kolejną dziesiątkę, to jest 50 metrów, no to to już jest w tym momencie 5 tłoków, tak? No i zobaczmy, jak tutaj daleko sięgamy. 10, liczmy tylko te białe, 20, 30, czyli tutaj zupełnie spokojnie też 3 tłoki, no jeszcze tutaj trzeba dojechać, więc 4 tłoki, więc 5. Dobrze mówię, 5 tłoków, bo tłok jest na 10 metrów. 5 tłoków będzie ta instalacja potrzebowała, żeby pracować, powiedzmy sobie, w miarę sprawnie i żeby wydobywać z dosyć dużego obszaru właśnie minerały. Co prawda, zanim pewnie się dokopię tutaj do tych złóż, które znajdują się właśnie w tych wyrobiskach, to jest kobalt chyba, nikiel i żelazo, o ile dobrze pamiętam, a mogę się mylić, to trochę czasu minie, ale przez ten czas będę miał wykopane tyle kamienia, że zapewni mi to naprawdę na długi czas wystarczającą ilość podstawowych przynajmniej surowców. No bo wiadomo, że nikiel czy kobalt trzeba będzie pozyskiwać później osobno. I taką właśnie chciałbym tutaj zbudować instalację. Zdaje się, że ten czarny blok wyznacza jej środek i w związku z tym no tutaj należałoby zacząć jej budowę. Raz, 25, 50, czyli 5. A nie, to nie był środek w takim razie. Będę musiał ten środek znaleźć znowu i rozpocząć budowę. To są plany. Na razie, powiedzmy sobie, tak? Czyli co z tych planów wyjdzie, jak zostanie zrealizowany ten przynajmniej punkt programu, tego jeszcze nie wiem. Ale od tego mam zamiar zacząć i jak już będę miał troszeczkę zbudowane, no to zobaczymy się znowu i wtedy będę mógł się pochwalić tym, co zrobiłem i opowiedzieć, w jaki sposób, przynajmniej teoretycznie, ma to działać.
Ostatecznie jednak w przypadku tego złoża, które leży najdalej, zdecydowałem się na rozwiązanie, można powiedzieć, indywidualne, z czterema wiertłami. To jedno tak troszeczkę, można by powiedzieć, dziwnie umieszczone może, ale ono będzie tutaj robiło, że tak powiem, miejsce dookoła, w razie gdyby przyszło nam tych wierteł dołożyć więcej i więcej zasobów wydobywać.
Energy low.
No dobra, energia niska, wobec tego muszę się doładować, a jak wrócę, to opowiem, co jeszcze tutaj się wydarzyło. Natomiast w przypadku tych dwóch złóż, które leżą tutaj blisko siebie, pomyślałem jednak już o rozwiązaniu takim, które mogłoby, że tak powiem, obrabiać oba te złoża. Tym bardziej, że no, nie są one aż tak daleko od siebie. Jest to okrąg, powiedzmy, w tym momencie tutaj 10 bloków, czyli 25 metrów, czyli trzy tłoki załatwiłyby sprawę, można powiedzieć, zupełnie spokojnie, gdyby je wysuwać, powiedzmy, stąd, a gdyby je wysunąć, powiedzmy sobie, z innego miejsca, no to przecież może tych tłoków być zdecydowanie mniej. I zastanawiam się, czy tego właśnie nie zrobić w ten sposób. Czyli krótko mówiąc, tutaj zostałby taki jakby fundament. To oczywiście nie będzie nam potrzebne, to było tylko, że tak powiem, do celów wizualizacji, gdzie to wszystko się powinno znaleźć. Tu by była oś centralna tego wszystkiego i na tym by się ten cały układ, można powiedzieć, obracał i obracając się, no, wiercił tutaj te złoża i powiedzmy sobie, no, pobierał zasoby łącznie tutaj z tym, co znajduje się w tej studni, czyli tą żyłą, powiedzmy sobie, metalu. W tym momencie poza kobaltem w zasadzie to wszystkie podstawowe metale możemy zdobywać bezpośrednio z gruntu, natomiast mając bardzo dużo zasobów, można już pomyśleć o tym, żeby wybrać się na wycieczkę właśnie pojazdem i spróbować zdobyć te zasoby, które są nieco dalej, a które są nieco cenniejsze. Dlatego na razie zostawiam tamto wszystko rozgrzebane i spróbuję zbudować właśnie pojazd taki, który no, pomógłby nam w poruszaniu się po tej planecie nie tylko lotem, no bo tutaj ten jest, powiedzmy sobie, całkiem przyzwoity, latający, ale jak już zauważyłem, brakuje mu mocy, brakuje mu, powiedzmy sobie tutaj zasilania. Jedna bateria to się okazało za mało. Z drugiej strony można by zupełnie spokojnie dołożyć drugą baterię, nie widzę tutaj przeciwwskazań. A oprócz tego jeszcze można by mu dołożyć jeden kontener i wtedy, no być może wtedy byłby to już zupełnie funkcjonalny pojazd latający. I jeszcze oprócz złącza, tutaj powiedzmy oprócz łącznika, zrobić mu ewentualnie podwozie i wtedy, no czemu nie? Ok, wygląda już zupełnie groteskowo, można powiedzieć, ale przez to jest nietypowy i jedyny w swoim rodzaju. No tak, teraz tylko jeszcze potrzebne będą nam silniki kierunkowe. Tutaj dwa, tutaj powiedzmy sobie dwa silniki w prawo, w lewo, bo w przód i w tył mamy. Dobrze, to ja na razie zrobię tylko silniki w prawo, w lewo. Teraz, kiedy silniki mamy już gotowe, trzeba je tylko znowu połączyć w jeden blok, tak żebyśmy mogli nimi wszystkimi sterować. Raz, dwa, dokładam jeszcze te silniki. Wsteczny już jest w zasadzie na dobrą sprawę. To już nie będzie wsteczny oczywiście, to już będzie w prawo. Zmieniły się troszeczkę kierunki po tym, jak dołożyliśmy, czy też jak zmieniliśmy budowę tego naszego latającego pojazdu. No i dobrze, to jeszcze raz. Silniki, wszystkie po kolei. Wsteczne wyrzucam, bo mi niepotrzebne.
Ok, ok. Wszystko jest. I zapisujemy. Dobra, zapisane. Można je teraz spokojnie wyłączyć. No tak, oczywiście to było bardzo, bardzo, bardzo inteligentne. Wyłączenie silników w momencie, kiedy pojazd jeszcze nie znajdował się na żadnym podwoziu, ani tym bardziej na łączniku. No dobra, przynajmniej sobie teraz to wezmę w blok, wrzucę. Ok, udało się unieść, czyli prawdopodobnie nic złego się nie wydarzyło. Zaraz zresztą zobaczę. Tylko sobie zejdę troszeczkę niżej. 100%. Zobaczmy łączniki. Łącznik 100%. 100%. 100%. Ok, nie ma problemu. Można zupełnie spokojnie z powrotem wsiadać do pojazdu i tu się chyba nic nie wydarzyło. Bateria też jest w porządku. Dobra, ok. No to cóż, teraz z powrotem do kokpitu. No i trzeba go będzie posadzić pomalutku na lądowisku, na jednym z naszych łączników. Zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. A na razie obraca się, powiedzmy sobie, w miarę w miarę, ale żeby mógł spokojnie sterować właśnie tymi łącznikami, to muszę je też sobie wrzucić na pasek narzędzi. Połączę je w grupę, grupę nazwę kotwica i oczywiście tutaj będzie przełączenie blokady i w tym momencie już zupełnie spokojnie mogę sterować tym moim statkiem. Jak widać, na pusto jest dosyć sterowny. Zobaczymy, jak będzie pod obciążeniem. Na pewno trzeba będzie dołożyć silników. A, i tu jeszcze chyba coś krzywo wyszło. Ten jeden łącznik. Dobra, to ja sobie w takim razie znowu zejdę niżej i jeszcze to poprawię. No, teraz powinno być prosto. Teraz, o, będzie prosto, będzie elegancko prosto. Wyspawamy tylko.
Dobrze, mamy to. No i co? Z powrotem do kokpitu. No i wreszcie będę próbował tym statkiem wylądować. Tylko znowu najpierw będę pewnie musiał zrobić grupę. Zobaczymy. OK. Tylko zapisać. I jest. I można spokojnie lecieć. No dobra. Spróbujmy go w takim razie wreszcie posadzić. Może się uda. Pomału sobie najadę, zmienię troszeczkę perspektywę. Ok. Lekko w tę stronę. I chyba już wystarczy teraz osiąść, żebyś złapał jak należy. No i siedzimy. I jest. I w tym momencie zupełnie spokojnie mogę przerzucać sobie towary z mojej bazy, czyli z bunkra, tutaj do statku, albo z jednego, albo przez jeden, albo przez drugi łącznik. Pierwszy łącznik może służyć do przerzucania rudy, na przykład, czy w ogóle jakichś tam drobnych elementów, które właśnie przez ten mały łącznik mogą przejść. A w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam jak zwykle do komentowania, polubienia, subskrybowania. Jak się podobało, powiedzcie znajomym, niech też przyjdą i obejrzą, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!